Witam wszystkich ponownie i jak zwykle się przedstawię, nazywam się Margareth i jestem dyplomowanym szwedzkim terapeutą. Pracuję w przychodniach i mam własny gabinet. Pracuję już jedenaście lat niedługo w tym zawodzie i zauważyłam, że Polacy, którzy tu przychodzą, mają, no nie mają innych problemów niż wszystkie inne nacje, ale pobyt za granicą, pobyt, no pewna niepewność, jakieś spojrzenie na siebie w jakiś inny sposób za granicą, to robi, że ludzie te same problemy, co inne, na przykład Szwedzi czy Norwegowie mają, one są wzmocnione w jakiś sposób przez to, że się jest jednak w obcym kraju i nie ma może takiej siatki pomocy, przyjaciół, znajomych i tak dalej. Także <clears throat> e, dzisiaj to na tyle z przedstawieniem. Dzisiaj chciałam mówić o e, e, takim pojęciu, które nazywa się e, po szwedzku känslomässig oberoende, to znaczy dokładnie w tłumaczeniu uczuciowa e, niezależność. Nie mieszać z obojętnością, tylko właśnie niezależność. E, więc e, co to jest ta uczuciowa niezależność? To już mnie parę osób pytało, nawet wczoraj miałam klienta, co bardzo był tym zaintrygowany. Uczuciowa niezależność polega na tym, że nie pozwala się wpływać negatywnym sytuacjom, uczuciom, momentom, wpuszczać je tu do środka. Sprawa polega na tym, tak na przykład przykład dam, w mojej, w mojej Radzie Mieszkańców, w której jestem, gdzie mieszkam, jest dosyć duży ta, ta, ta spółdzielnia, można powiedzieć, mieszkań własnościowych. Jest ich około sześciuset, więc to jest dosyć duże i w zarządzie jest sześć, siedem osób, siedem osób plus jeszcze jedna tam reprezentantka. No ale e, ciągle jakieś takie są pewnego rodzaju konflikty, może nie konflikty, ale ciągle co kto powiedział, a czy ten pokazał temu respekt, ten co się niegrzecznie odezwał do kogoś, a ten znowu był grzeczny, a i tak dalej, i tak dalej. E, to jest takie typowe, to nie jest nic typowego, niezwykłego akurat w tym zarządzie miesz- mieszkańców. E, po prostu w każdej grupie ludzi, która ma współpracować, jest to bardzo widoczne, kiedy ludzie są, <clears throat> jakby to powiedział, bardzo łatwo do zra- łatwi do zranienia. E, trzeba uważać, co się mówi i w jaki sposób. E, nie można tak wprost powiedzieć, o co chodzi, bo on będzie urażony i tak dalej. Dlaczego tak się dzieje?
A dlaczego na przykład inni konkretnie mówią, o co im chodzi i <clears throat> często ci ludzie dosyć daleko zachodzą, udaje im się znacznie więcej w życiu, są często wyżej postawieni w jakiejś tam hierarchii, kariery i tak dalej. Polega na tym, że <clears throat> to jak zwykle, jak wszystko inne naturalnie mamy z dzieciństwa. Dlatego, że to, czego nie dostaliśmy w dzieciństwie, potem desperatycznie będziemy szukać nieświadomie tego naturalnie w dorosłym życiu. Jeśli nie dostaliśmy dostatecznie dużo potwierdzenia i miłości, tak jak potrzebowaliśmy w dzieciństwie, to nie znaczy na przykład, że nieraz mogą być dwoje, troje, pięcioro rodzeństwa w tej samej rodzinie i oni, każdy z nich może mieć inne zdanie na ten temat, dlatego że rodzimy się z różną wrażliwością i z różną potrzebą miłości czy uwagi. Nie jesteśmy tacy sami. I dlatego <laughs> na tym to polega, że jeśli, nie dos- jeśli miałaś czy miałeś tak duże potrzeby, żeby być potwierdzony, nie zdając sobie w ogóle z tego sprawy, dalej to, to się szuka w dorosłym wieku i wtedy się szuka tego potwierdzenia na zewnątrz, od ludzi wokół. Czy to jest znajomy, przyjaciel, kolega, biznespartner, czy co by to nie było, być się bardzo wrażliwym, jak ci ludzie się do mnie odnoszą, co ci ludzie powiedzieli, dlaczego on tak powiedział albo spojrzał, a co on miał na myśli. Tak samo w relacjach prywatnych, gdzie cały czas ludzie jakby szukają tłumaczenia, co on czy ona miała na myśli, dlaczego ona tak powiedziała, czy ona mnie nie kocha, bo, czy on mnie nie kocha, bo on nie powiedział, że dobrze wyglądam, czy świetnie dzisiaj się ubrałam. To już, już jest nie sprawił, nie powiedział mi komplementu. Dlaczego? I często relacja po paru latach po prostu nie wytrzymuje już tego nacisku, tego ciągu, ciągłej potrzeby potwierdzenia. I wtedy no jeszcze gorsza, gorszy problem będzie, jeśli obie strony mają te same potrzeby do nieustannego potwierdzania. Jeśli nie dostaniesz tego potwierdzenia, że jesteś okej, że jesteś kochany, akceptowany, że cię ludzie uważają w domu i w pracy, no to ludzie nawet popadają w depresję z tego powodu, nie rozumiejąc, że wszystko to trzeba zacząć od siebie. Jeśli sam widzisz, czy, czy sama widzisz siebie w tym pozytywnym świetle, jeśli sama widzisz się, patrzysz na siebie z miłością i sama się potwierdzasz, nie musisz być, nie musisz czy być najpiękniejsza, czy najpiękniejszy, najmądrzejszy, robić kariery, nie wiadomo co, to nie o to chodzi. Po prostu jesteś człowiekiem w tym momencie, dzisiaj tak jak jesteś. Ani piękny, ani brzydki, ani bogaty, ani wesoły, ani biedny, wszystko jedno. Po prostu I tak długo, jak będziesz szukał czy szukała potwierdzenia cały czas od twojego otoczenia, czy wystarczasz, czy tak jak jest, jest okej, czy coś powinnaś zrobić, czy się jeszcze odchudzić, czy więcej trenować, to zawsze można, ale nie z tego powodu. Ciągle to potwierdzenie otoczenia, to jest, nie jesteś wtedy uczuciowo niezależna. No bo często ludzie, nie wiem, czy zauważyliście, że są ludzie, którzy są na przykład bardzo no, uważani, mają powodzenie, powiedzmy sobie po prostu, i prywatnie, i zawodowo, i dobrze im w życiu idzie, i jakoś taki wszystko to złe trochę omija, można powiedzieć. I to są właśnie ludzie, to nie jest, że jakaś karma bardziej ich lubi niż ciebie, bo to tak nie jest. Tylko to są ludzie, którzy nie szukają tego potwierdzenia z zewnątrz. I to jest właśnie, nazywa się to uczuciowa niezależność, że czujesz się dobrze, czujesz się świetnie, niezależnie co ludzie wokół uważają, myślą czy chcą od ciebie. Tylko po prostu sam sobie to dajesz i wtedy jesteś niezależny od tego, co inni o tobie myślą. I to daje ci niezwykłą siłę, niezwykłą, e, niezwykłe oparcie w życiu. Nie potrzebujesz nikogo wokół siebie, żeby się dobrze czuć. I to robi też, że ci ludzie są w jakiś dziwny sposób bardzo atrakcyjni dla otoczenia, dla płci przeciwnej. To są właśnie ci ludzie, o których się mówi, że są silni. To nie jest jakaś taka siła, która przychodzi no nie wiadomo skąd, tylko to jest to wewnętrzny spokój i jakby zdolność stawiania granic dla otoczenia cały czas, że tu i nie dalej. Także uczuciowa niezależność robi nas bardziej atrakcyjnymi dla innych. Wyobraźmy sobie, jak ja to mówię, na przykład tutaj taką, taką powiedzmy sobie jakby płytę tutaj. I tu jest cała, całe nasze życie wewnętrzne, jakby to powiedział, a tu jest, są wszystkie te uczucia, to wszystko, co idzie od otoczenia, ktoś tam krzywo popatrzył, ktoś to, to tamto, ale nic przez tą płytę nie przechodzi. Tu masz całe swoje pojęcie o sobie samym i ono nie podlega wpływowi otoczenia. Tylko ty wiesz, ile jesteś warty, czy warta. Ty wiesz, co umiesz i wiesz, że sama, sama siebie doceniasz, sam siebie kochasz i wiesz, kim jesteś, nie chcesz być nikim innym, jest ci ze sobą dobrze, nie nudzisz się nigdy ze sobą, lubisz ludzi wokół, absolutnie, ale nie jest to konieczne, żebyś się czuł czy czuła i, i zadowolona, i szczęśliwa, i dopełniona. I to jest ta blokada, to jest taka jakby płyta betonowa. A z drugiej strony Później no, różne rzeczy się dzieją, wiadomo, tak każdemu się mogą zdarzyć i dobre, gorsze i, i lepsze rzeczy, ale nie dopuszcza, żeby te uczucia robiły dziury tu i przechodziły przez tą płytę, żeby doszły do twojego prawdziwego ja tutaj. I tu jest ta blokada. Jeśli ktoś na siebie coś źle powiedział, czy coś, coś negatywnego, czy coś, no to zawsze spokojnie trzeba to wyciągnąć na światło dzienne, zapytać się, o co tu chodzi, dlaczego, co chcesz przez to powiedzieć. Często się zdarza, że ci ludzie wcale aż tak nie mieli na myśli, albo nie zdawali sobie sprawy, że, że to w jakiś sposób bardziej cię dosięgnie, czy zaboli. No nie zaboli, no ale powiedzmy, no w jakiś sposób dotrze do ciebie. Tu często ludzie, rzadko kiedy ludzie chcą kogoś specyficznie urazić i, i stać później z tą z miną taką trochę no, głupią, no nie chciałem, to tamto, to nie o to chodzi. Większość ludzi, nawet zauważyłam, czasem mówi coś i nie zdaje sobie sprawy. Sama miałam taki przykład jednej klientki, która mi opowiadała, jak to tam chodziło o jakieś tam <clears throat> problemy w pracy, że no jakiś tam facet coś w pracy bardzo brzydko powiedział. No i ona miała u mnie wizytę, siedziała i płakała, jak to on okropnie ją traktuje i to nie pierwszy raz i tak powiedział i tak dalej. No i <laughs> ja mówię do niej tak, słuchaj, no a może byśmy tak zrobiły, że jak teraz tu siedzisz, to po prostu zadzwoń do niego i zobaczymy, co on powie na to wszystko. Więc no po wielkich tam dyskusjach, no to jednak zdecydowała się zadzwonić, podniosła telefon, zadzwoniła do niego i powiedziała mu, słuchaj, jest tak, tak i tak i to, co powiedziałeś, o, mnie okropnie zabolało i tak dalej. No ale ja, najśmieszniejsza była reakcja te, tego faceta, tego mężczyzny, dlatego że on nie wiedział, o czym ona mówi. Co, co mówisz? Co ja powiedziałam? To naprawdę tak powiedziałam? Ty to naprawdę tak odczułaś? Ale ja wcale tak nie zamierzałem powiedzieć. I nie, nie miałem na celu cię urażenia, tylko ja po prostu tak powiedziałem. I to był ten przykład, który często ludziom daję, że nam się wydaje, że jesteśmy strasznie ważni. Jesteśmy ważni, ale nie w życiu innych ludzi, tylko w życiu na, własnym, u nas, w moim tym światku, w moim tym świecie ja jestem ważna. Ale ja nie jestem ważna ani ty, ani w życiu innych ludzi, bo ci ludzie mają tyle swoich własnych problemów, tyle swojego własnego świata, tyle własnych dążeń, marzeń, urażeń i tak dalej, że nawet jak coś powiedzą złego, to oni po chwili tego nie pamiętają. To nie zabiera czasu ani miejsca w ich życiu. A ty wybierasz z kolei, ty wybierasz, żeby to zabierało plac i miejsce w życiu dniami, tygodniami, czasem nawet latami. I dlatego to jest takie Przedziwne, że ludziom jest w tym trochę pewnego rodzaju część narcystys-, narcystystu, narcyzmu, <laughs> że wydaje nam się, że jesteśmy bardzo ważni w życiu innych ludzi. Nie jesteśmy. I jeśli sprawisz sobie tą uczuciową niezależność, kiedy to znaczy sam ze sobą podejmiesz, i to nie raz, bo raz nie funkcjonuje, nie raz, nie dwa, nie dziesięć, kiedy świadomie możesz wybrać, że ktoś tam coś powiedział, nie przyjmuje się to, niech ludzie, ludzie mają usta, więc niech mówią. E, świadomie możesz sobie wybrać tą uczuciową niezależność, odsunąć, odsunąć, odsunąć. Za każdym razem, kiedy coś się zdarzy, ktoś cię wdenerwuje, chcesz mu odpowiedzieć, dopiąć, to nie znaczy, że ty masz odwrócić drugi policzek, żeby... To nie o to chodzi. To chodzi o coś więcej. To chodzi o tą niezależność, gdzie nie pozwalasz okolicznościom ani ludziom wpływać tu do środka, do twojego, do swojego wnętrza, do twojego wewnętrznego balansu i spokoju. Często właśnie ludzie, którzy pochodzą z, z jakichś rodzin patologicznych, czy no, no niedob-, mieli niedobre dzieciństwo w jakiś sposób, ci ludzie są niezwykle wrażliwi właśnie, dlatego że nie dostali tego, co potrzebowali, tak jak mówiłam poprzednio, w dzieciństwie, i dlatego będą do upadłego tego szukać do końca życia, jeśli sobie z tego nie zdadzą sprawy, że to jest ten guzik. To jest ten guzik, który każdy może nacisnąć i wtedy ten człowiek już idzie tak jak, wiesz, na, nakręcona elektrycznie, a nakręcona elektrycznie zabawka. Od razu i, idzie w, w tym samym kierunku. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zbudować sobie taką właśnie płytę, jak wam pokazywałam, przez którą nie ma dziurek, nic nie przechodzi. Każdą sprawę, wtedy każdą uczuciową sytuację, kiedy poprzednio byś się czuła, czy czuł zraniony, zdenerwowany, oszukany i tak dalej, każdą taką sytuację można, z taką sytuacją można sobie spokojnie dać radę wtedy, <clears throat> kiedy nie wpuścimy tych negatywnych uczuć do środka. Jeśli z tego punktu widzenia, teraz mówię to dla tych, którzy są singlami, jeśli z tego punktu widzenia tej emocjonalnej niezależności, z tego punktu widzenia zaczniesz szukać part- nowego partnera czy partnerkę, to zobaczysz to wszystko wtedy zupełnie innymi oczami. Wtedy nie będziesz szukał czy szukała partnera, żeby potwierdził cię, żeby ci dał jakieś bezpieczeństwo, żeby ci dał miłość, żeby ci dał komplementy i tak dalej, żeby zajął się tobą, żebyś się czuła, czy czuł wybrana, czy wybrany. To nie o to chodzi, bo jeśli z tego punktu widzenia będziesz kogoś szukał, z punktu widzenia tego, tej uczuciowej niezależności i pewności siebie wtedy, to z-, będzie szukał zupełnie innego typu partnera czy partnerki. Będzie szukał ta, takiej samej osoby, która też ma tą uczuciową niezależność i wtedy następuje ten prawdziwy związek z punktu widzenia nie tych potrzeb, które muszę natychmiast zaspokoić poprzez nowego partnera czy partnerkę, tylko właśnie z punktu widzenia tych twoich prawdziwych potrzeb, takich jakie masz, z punktu widzenia tego człowieka, którym jesteś, a nie tego dziecka, którego ma, którego masz w środku. Bo y, sprawienie sobie tej y, uczuciowej niezależności jest też pewnym stopniem y, do y, dojrzałości, dojrzałości dorosłego człowieka. Kiedy mamy te uczucia dziecięce w sobie, bo one nas nigdy nie zostawią, one nas uformowały naturalnie, ale wtedy nie pozwolimy im rządzić nami, nie pozwolimy im, żeby inni to wykorzystywali w jakiś sposób, żeby inni traktowali to jako słabość, bo to nie jest słabość, tylko to jest jedna część z nas. A ta uczuciowa niezależność kształci się też w ten sposób, że broni tego wewnętrznego naszego dziecka, które mamy ze sobą z dzieciństwa, nie pazurami, jakimiś y, y, walką na <laughs> pięści z ludźmi, jakimiś intrygami, tylko spokojem, spokojem, że nie dopuszczasz żadnych negatywnych uczuć, żadnych negatywnych przeżyć tu głęboko, tylko notujesz, że to i to się stało i z tym sobie trzeba dać rady. Tak jak mówię często do wszystkich, ludzi, z ludźmi nie należy walczyć, tylko z ludźmi trzeba się nauczyć postępować, bo spotykamy bardzo różnych ludzi na naszej drodze, dobrych, złych, głupich, mądrych, uczuciowych, wrażliwych, e, ciepłych, zimnych, opanowanych, e, wybuchowych, wszystkie możliwe typy i jeszcze plus wszystkie możliwe kombinacje tych cech naturalnie. Także e, wszyscy nie muszą nas lubić i my też nie musimy wszystkich lubić. No bo dlaczego tak ma być? Ludzie, których spotykamy w pracy, gdzie zastosujemy ten, ten, tą metodę uczuciowej niezależności, emocjonalnej niezależności, bo pamiętajcie, że jakbyście nie lubili ludzi w pracy i mieli z nimi fajnie, czy źle, czy to pamiętajcie, że to są ludzie, którzy żeście samych, sami żeście ich nie wybrali. Tylko to są ludzie, których w jakiś sposób los wam wybrał, yy, przypadek, i to nie tylko w pracy, gdzie ludzie są zatrudnieni, ale również yy, w, jak się prowadzi interesy. Nie musicie, nie musisz być przyjacielem od razu z tymi ludźmi, nawiązywać prywatnych, głębokich relacji. Możesz mieć bardzo przyjemną relację, taką na wyciągnięcie ręki, nawet w biznesach różnych. Zrobić biznes fajnie, wypić drinka, porozmawiać, ale nie wpuszczać tego człowieka tu do środka. Tu do środka wpuszcza się tylko tych ludzi, którymi naprawdę czujesz, że możesz się otworzyć i możesz trochę tą płytę betonową, jak ja mówię, troszkę ją podziurkować wtedy. I to są ludzie, którzy no, są bardzo blisko twojemu sercu, jakiś głęboki, prawdziwy przyjaciel, czy partner, czy partnerka, z którą już żyjesz ileś lat i czujesz, że ta osoba po prostu jest ta właściwa dla ciebie do końca życia. Te, tych ludzi można wpuścić trochę głębiej, ale jednocześnie pamiętajcie też, że jak się stosuje tą metodę emocjonalnej niezależności, kiedy twoje emocje wewnętrzne nie zależą od emocji, które są na zewnątrz, tylko ty decydujesz, co czujesz. Nie otoczenie narzuca ci, co masz czuć. To jest niezwykle ważne, to jest właśnie ta różnica. Kiedy otoczenie ci cały czas narzuca, co masz robić. Ktoś ci coś tam powiedział i ty już jesteś smutna czy smutny. Ktoś tam coś burknął i ty już zesmutniałeś się, zastanawiasz, jaki błąd zrobiłeś. Ktoś tam coś powiedział i ty, a już jestem beznadziejny czy beznadziejna i do niczego, co ja tam będę spróbować, co tam. Albo chodzisz po domu później wieczorem i zastanawiasz się, a to powinienem powiedzieć, a ten taki, a ten taki, źle w nocy śpisz później, budzisz się rano zmęczony, jeszcze bardziej nabuzowany. No i robi się z tego błędne koło takie. Naturalnie ćwiczenia w takim, żeby wyćwiczyć w sobie tą emocjonalną niezależność, to nie jest tak, że to następuje z wtorku na środę naturalnie, ale to jest coś, do czego się trzeba wyćwiczyć sobie to. Na przykład jak powiesz sam, sama do, czy sam do siebie, nawet jak ktoś coś burknął do ciebie, nie obchodzi mnie to, robię dalej swoje, nie dopuszczam do tego, nie dopuszczam. Nie pozwolę się źle czuć, dlatego że ktoś mi źle coś powiedział, tylko dalej się czuję świetnie, mam humor, śmieję się, potańczyć sobie trochę w domu, poczytać sobie fajną książkę, wrzucić jakiś dobry serial, poćwiczyć, pójść na siłownię. Nie pozwolić, żeby to wpływało tu. Otoczenie nie będzie decydować, jak ty się czujesz. Tylko ty musisz decydować. Ty decydujesz, jak się czujesz. Nie otoczenie, nie ludzie wokół, tylko ty. I to jest, no, można powiedzieć, niezwykła siła. To są często ludzie, którzy daleko zachodzą, którzy nawet przeżywają ciężkie choroby, którzy wydobywają się z ciężkich sytuacji. To są właśnie ci ludzie, którzy mają tą emocjonalną niezależność, bo na niej budujemy głębokie poczucie własnej wartości i poczucie swoje, Poczucie też, z czym se możesz dać radę, z czym, z czym możesz walczyć. Wiesz, decydujesz sam, gdzie jest twoja poprzeczka. Sam decydujesz, to powezmę, to wezmę, tego nie wezmę, bo to może będzie za dużo. To po prostu sam zdajesz sobie sprawę ze swojej siły i ze swojej wartości. Nie czeka, żeby otoczenie ci to mówiło, tylko ty wiesz sam. Za każdym razem, kiedy sam czy sama będziesz o tym decydować, za każdym razem mała cegiełka do twojego poczucia głębokiej wartości i kontaktu samej ze sobą będzie dołożona. Jedna cegiełka cały czas do tego będzie dokładana. Także jak szef do ciebie coś głupio powie, albo źle, albo przynajmniej tak to wytłumaczysz sobie, albo ktoś ci nie dał wolnego na Boże Narodzenie i to pewnie myślisz dlatego, że ten człowiek cię nie lubi, albo że w ogóle cię olewa, albo że w ogóle nic nie znaczysz. Nie. Ten człowiek nie dał ci wolnego na Jul prawdopodobnie dlatego, że jeszcze dziesięciu innych chce też wolne w tym samym czasie i oni nie wiedzą, jak mają to zrobić. Zawsze tłumacz to pozytywnie dla siebie. Nie tłumacz tego, że wszystko bierze początek w tym, że ktoś cię nie lubi, że ktoś tam chce ci nogi podciąć, że ktoś, że za mało znaczysz czy coś. Bo wtedy wpuszczasz, wtedy nas rujnujesz tą emocjonalną niezależność i znowu otwierasz tutaj taką wielką dziurę, ranę po prostu. Im więcej będziesz trzymał właśnie tą taką tę ścianę tu, tylko dotąd, ale już nie dalej. I wszystkie te zdarzenia będziesz przyjmował czy przyjmowała jako informację, nie coś, co cię ma uderzać tu do środka, tylko coś, co ci daje informację i z tą informacją trzeba sobie dać teraz radę i podjąć takie kroki, takie czy inne, ale nie wpuszczać, nie pozwolić, żeby to wpływało na twoje samopoczucie. Tylko to są sytuacje, których, które, z którymi należy sobie dać radę i które po prostu należy, no, jak się mówi, hantiera, to znaczy dawać sobie z tym radę, szukać rozwiązania. Jeśli osiągniesz powoli ten stopień uczuciowej niezależności, jest tam dużo ćwiczeń, które można przeprowadzić, no ale to już trzeba się do terapeuty zwrócić i to jest pierwsza droga i najprostsza droga, taka troszeczkę na skróty, do kontaktu ze sobą i głębokiego, takiego prawdziwego poczucia własnej wartości. To tyle na dzisiaj. Zaraz przyjdziemy jeszcze jeden klient dziś wieczorem i dlatego muszę zakończyć. Jeszcze chciałam na, trochę do, dołożyć, ale to może w następnym filmie. Także jak chcesz trochę więcej wiedzieć na ten temat, na temat tej takiej zbroi prawie, można powiedzieć, wokół siebie zbudowanej właśnie z tej emocjonalnej niezależności, to zwróć się do mnie, napisz na mail Zadzwoń, numer telefonu jest na mojej stronie internetowej i zapraszam do następnego filmu, który będzie częściową kontynuacją dzisiejszego filmu. Także do widzenia i do zobaczenia.